Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się dzisiaj będzie działo na kanale? Ludzie drodzy, ludzie drodzy. Ja nie wiem, czy wy o tym wszystkim wiecie, ale się zaraz, drodzy Państwo, dowiecie. Tak jest. Dzisiaj będziemy mówić o tym, dlaczego w Polsce jest tak mało Polaków, bo Polki nie chcą rodzić Polaków, a jak już któraś tak zwana Polka zdecyduje się urodzić Polaka, to się nazywa Etienet, Vivienet, Szambonet, Ujonet albo Darknet nawet. <laughs> A wszystko to, bo ciebie kocham i nie wiem, jak bez ciebie mógłbym żyć. Oh yeah. Widzicie, jakie król tutaj ma talenty. Tutaj ludzie mówią, że król ma talenty komediowe, aktorskie. Słuchajcie, to się wszystko bierze z powagi, z mądrości przede wszystkim. Powagę należy, drodzy Państwo, amortyzować dobrym humorem i ktoś, kto nie jest poważny, nigdy dobrego humoru nie stworzy, chyba że tą popelinę taką, którą widzimy w tych kabaretach tam, czy w tych stand-upach, gdzie tam jakiś buraczynka przychodzi, coś powie tam, ojej, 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 i wszyscy biją brawo, także może i na mnie też przyjdzie czas, jeśli chodzi o stand-upy, zobaczymy. Drodzy Państwo, obywatelu, zostań tatą, ludzie, ludzie, obywatelu, zostań tatą. W kraju neomarksistowskiej, prawda, dewiacji zostańmy wszyscy ojcami, prawda, tutaj i matkami, Polkami, bo to Danusia Rin śpiewała w czasach PRL-u, a w czasach PRL-u było tak źle, zobaczcie. A taki był ten, prawda, demograficzny przyrost tutaj był kapitalny. Zobaczcie, jak to wyglądało. No, ja myślę, że pokolenie z czasów tego PRL-u, prawda, z tego bloku sowieckiego dawnego, no to jest pokolenie ludzi martwych i umarłych. No tam ci, którzy jeszcze żyją, no ja z tego pokolenia się wywodzę, urodzony, prawda, w roku 1976. Tak to było, przeżyłem czasy, prawda, przeróżne, wiele spraw zapamiętałem, później dopiero zrozumiałem, o co dokładnie tam chodziło, no przecież wiadomo, wielu ludzi starszych ode mnie w ogóle do dzisiaj nie wie, o co chodzi na świecie, no ale to już nie jest moja sprawa. Dzisiaj ja się dzielę moimi spostrzeżeniami i doświadczeniami tutaj na kanale. Ktoś mi nawet ostatnio napisał, że ja za niedługo będę królem w celi, tylko nie wiadomo jeszcze w którym areszcie. Czyli, że ktoś sygnalizuje, że za to, co mówię, mam trafić do aresztu. A co ja takiego robię? Komu ja zrobiłem jakąś krzywdę? Zrobiłem wam krzywdę? Czy jakieś, nie wiem, kokosy zarabiam tutaj? Po prostu pensję minimalną osiągam. Czasem, czasem nie. <laughs> Czasem pracuję cały miesiąc, po kilkanaście godzin dziennie, przez 7 dni w tygodniu, prawda? I to jest tylko 1500 zł, 1800 zł, prawda? I tak dalej. Robotę się wykonuje, myśli się, chce się naród podnosić na wyżyny, ale tego narodu na wyżyny nie można podnieść, bo ten kraj formalnie nie istnieje. I teraz ludzie się zastanawiają, dlaczego, drodzy Państwo, w tym kraju rodzi się tak mało dzieci, polskich dzieci. A wszystko, co się, prawda, co przyjdzie na świat, co tutaj nam zaprezentuje swoją tożsamość narodową, to następnie później myśli o tym, żeby występować najlepiej w tańcu z gwiazdami, ale tutaj dzieci resortowe przejmują terytorium. Generalnie rzecz biorąc, dzieci resortowe mają się najlepiej. I to nie tylko dzieci resortowe, prawda, od pana Donalda Tuska, ale także od pana, prawda, Jarka Kaczyńskiego, bo my z kaczkami mamy największy problem w tym kraju. Nie będę mówił, co tam z kaczkami się robi, no bo przecież to wiadomo, że to nie wypada. Każdy promuje swoich i każdy swoich wciśnie tam, gdzie należy wcisnąć, bo to jest układ my wam nic, wy nam nic. Tak to wygląda. I teraz w tej sytuacji, w której Krzysztof Bosak, Bosaczyna nasza kochana, słuchajcie, on się takim wpisem pochwalił na twitterowym X-ie, bo oni tam prowadzą te wszystkie swoje polityki, oni tam gówno mówią, ta szczekaczka Zajączkowska, ten Mentzen, prawda, zdradziecki pulpet, suchanitka Zajączkowska. Chwała wielkiej Polsce! O, ho, ho, chwała, chwała, chwała. Tylko zapłaćcie mi te 50 tysięcy, żebym ja tam mogła w Parlamencie Europejskim w nieskończoność mówić. Chwała, chwała, chwała. Urszula zła, Urszula zła, pan Donald zły, pan Donald zły. My o tym wszystkim wiemy, no ale my nie zarabiamy 50 tysięcy i chcielibyśmy opuścić natychmiastowo Unię Europejską i generalnie cały ten syf polityczny, łącznie z tymi bosaczynami, Mentzenami, z tymi dziwolągami zdradzieckimi tam z tej Konfederacji, bo to już chyba wszystko jest zepsute, z tego co już mi wiadomo, wszystko jest zepsute, na lewo, na prawo, w środku, wszędzie, ale oni tutaj jeszcze walczą o tę Polskę, prawda, Bryłka powie, ETS-y, ETS-y nam wprowadzają. To czemu nic nie mówicie o wyjściu z Unii Europejskiej? A dlaczego? No bo to apanarze z Unii Europejskiej to są świetne synekury, słuchajcie, no wy nie będziecie mieli takich, no. <laughs> Jakże mi przykro, wy buraczki jedne śmieszne, które tam idziecie ciłać na trzy zmiany za 3200, 300, 400, 500, 600 złotych. <laughs> Jak to brzydko wygląda. No ale mamy takich polityków, no to jak mamy takich polityków, bo ja celebrytą nie zostanę, no gdzieżbym ja tam miał zostać nawet politykiem, no taki tuman ze wsi, no to wiadomo, że się do niczego nie nadaje. Ja bym zrobił porządek jednego dnia w ogóle w tym kraju, gdybym tylko władzę dostał. Ale nie cieszę się aż taką popularnością. No ludzie, drodzy, ktoś sugeruje, że ja nawet do więzienia trafię, no to widzicie państwo, jak to wygląda. Ale Bosaczynka nasza, kochana, Z tą swoją Karyną. Bosaczyna Karyna, która tam się raz w Sejmie pokazała z bejbikiem, przyszła z bejbikiem, powiedziała: o, bejbik, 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 Krzysiek mi zrobił bejbika, ale super, jest fajnie. No ale Krzysiek zarabia 20 koła, Karyna zarabia 20 koła, słuchajcie. 40 koła mają. Wyciągnęli od państwa. To Krzysiek zrobił już Karynie, słuchajcie, ja nawet nie wiedziałem, czwórkę dzieci. W sierpniu 2025 roku będziemy wszyscy w kraju czekać na kolejne dziecko Christophera Bosaczyny. Ludzie, chwała nam wielkiej Polsce! Krzysiek dorównał, prawda, naszemu wspaniałemu Wiśniewskiemu, Czerwonemu, tak, Etienety, Vivienety. On ma syna Artura Maksymiliana, syna Daniela Ksawerego, córkę Emilię Marię i teraz nie wiadomo, co będzie, bo nie wolno tego sprawdzać w duchu tradycji chrześcijańskiej. Co będzie, to będzie. Ja myślę, że wtedy w tej sytuacji, w której mamy zapewniony byt, bezpieczeństwo polityczne w układzie, bo to jest partia systemowa, Konfederacja, to dzieci można oczywiście, tak. Dzieci można, prawda, nie mówię mieć, nie mówię posiadać, nie mówię produkować. Dzieci można chcieć wydać na świat. Obywatelu, zostań tatą. W zależności jeszcze od tego, co te dzieci będą robić w życiu przyszłym swoim. No bo <laughs> wiemy, no ludzie, no wiemy, no jeśli Konfederacja nie mówi nic, słuchajcie, o tym, że należy Unię Europejską opuścić, bo te dzieci, które mają tutaj nam zapewnić naszą przyszłość wspaniałą, to będą harować przede wszystkim na polityków i na resortowe bachory, żeby sobie pani w telewizji mogła zarobić. Jedna, druga, trzecia. Zobaczcie, ile tych gwiazdek się pojawia. Nie wiem, czy zajrzyjcie czasami, jakie gwiazdy się pojawiają w telewizji. Czasem to jest taki tuman, słuchajcie. Dykcja to jest tak fatalna, że Janusz Korwin-Mikke to powinien prowadzić wszystkie programy, prawda, w telewizji polskiej. Janusz Korwin-Mikke, no dlaczego sugeruję? No on się zacina, on się jąka, ale wiele z rzeczy mówi bardzo mądrych i do momentu, gdy nie zgłupiał, bo zgłupiał już później, ale kiedyś to był bardzo poważny, rozsądny polityk, ale się jąka, prawda, i on by mógł tam występować i przekazywać jeszcze treści, które wybiegałyby daleko poza poziom intelektu tak zwanych systemowych gwiazdek. To są dzieci, na które my musimy potem, resortowe dzieci, na które my musimy potem zapłacić. To my płacimy ze swoich pieniędzy tym wszystkim gwiazdom, celebrytom, promowanym przez PiS, PO tam i tak dalej. Dodatkowo trzeba jeszcze spłacać dług zaciągnięty u Unii Europejskiej, bo to nie jest żadna pożyczka, to nie jest żadna kasa za darmo. Za 1 euro dziś oddajemy 5, za 10 lat oddajemy 20, a za 30 lat oddamy już cały kraj i będziemy żyli w nowożytnym obozie bez drutów kolczastych. Więc pan Bosaczyna, nasz słynny Bosaczyna, słuchajcie, ojciec czwórki, Gdzieś. Powiedział, kotki i psiecka nie zastąpią ci dziecka. Dziecka, no tak, no dziecka ci nie zastąpią. Kotki i psiecka. A więc wyprodukuj sobie takiego dzieciaczka, który zniszczony przez systemowe normy, bardzo możliwe, że zwróci się przeciwko swojej rodzinie. Już za niedługo w tradycji chrześcijańskiej będzie tyrał na to, żeby utrzymywać tę polityczną, prawda, wierchuszkę, czy to PiS, czy to PO, czy to KO, czy tam nie wiadomo co. Danielek Nawrocki, prawda, syn naszego Karola Nawrockiego, już za niedługo będzie pracował w telewizji polskiej. W roku 2027 już się szykuje, już się szkoli w Polsce tam, prawda, 24PL, 80L, DGL i DHD. On już tam robi programy, przeprowadza z Chajzerem. Chajzer też tam będzie pracował, prawda? Kotki i psiecka nie zastąpią ci dziecka. No to ja myślę, że tak. Ludzie zdają sobie sprawę z tego, w jakich my czasach żyjemy. Słuchajcie, sprowadzenie dziecka na świat jest rzeczą kiedyś normalną, zwyczajną. Zwyczajną. A dzisiaj ludzie zastanawiają się. Mieszkanie za milion, prawda, prąd dla Ukrainy, utrzymywanie narodu czerwono-czarnego, utrzymywanie subsaharyjskich, utrzymywanie Tuska, Kaczyńskiego, Bosaczyny, żeby Karyna mogła przyjść z czwartym, prawda, dzieckiem do Sejmu. Ha, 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 ha. Ojejku, jejku, wielka Polka jestem! I ludzie wybrali Karynę Bosaczynę, która pokonała w tych wyborach do parlamentu 2023 Janusza Korwina-Mikke. Wyobraźcie sobie, taka Karyna! A Janusz Korwin-Mikke mówił o tym, że trzeba wystąpić z Unii Europejskiej. Unia Europejska powinna być zniszczona. Ale Bosaczyny, Mentzeny, prawda, Zajączkowskie, Bryłki, wszystkie one tego już nie mówią, bo one są takie fajne. Byleby im płacić tutaj, prawda? Kotki i psiecka nie zastąpią ci dziecka. Także myślę, że tak, no my się tutaj rozmnażajmy. Lem powiedział kiedyś, że rozpłód w ogóle powinien być kontrolowany, ale my tej głupoty już namnożyliśmy tyle, że nawet jeśli byśmy stworzyli kolejnych Etienetów, Vivienetów, Szambonetów, Darknetów, Ujetów i innych dziwolągów tam i nazywali ich nawet jak, prawda, Alicja Bachleda Ujuś Curuś, ona to nazwała Tadeusz Henry. Tadeusz Henry, Henry, czyli Henry, Tadeusz Henryk, Alicja Bachleda Curuś, to jest taka gwiazda, że pojechała, wypięła się tam w Hollywoodach i Colina Farrellka jej zrobiła, prawda, dzyndzelka. Tadeusza Henry'ego, który nie umie mówić po polsku. Ale to jest Polak wielki, to ja myślę, że tak, on jest z Hollywoodem związany już do samej śmierci i wszyscy jesteśmy takie fajne, bo my tutaj jesteśmy bardzo sympatyczne i fajne. No tylko, że generalnie rzecz biorąc, zastanówcie się w ogóle, jaką przyszłość dajemy naszym dzieciom. Bo jeśli nie ma przysięgi na flagę polską, w szkołach nie ma.
Nie ma. Nie ma wychowania patriotycznego. Jest edukacja zdrowotna. Jest chrześcijańskie wychowanie, ale do tego jednak ludzie mają, że tak to ujmę, stosunek cum grano salis. Z przymrużeniem oczka, tak jakby, no chrześcijaństwo, chrześcijaństwo, no ale to też nie wiadomo, to tam jakby to wyglądało, o co my walczymy, jak i tak Stany Zjednoczone powiedziały Deus vult! Deus vult! Nie nazywaj swojego syna, córki, prawda, Jerzy, nie nazywaj swojej córki, prawda, Krystyna. Krystyna, Krystian, Chrystus. O, ho, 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 ho. Nazywaj go Luna, La Luna, Pampeluna albo Krystyna Argentina. Tak musisz nazywać. Albo tak jak, prawda, Beckham nazwał. Brooklyn, Brooklyn, Brooklyn Beckham. Albo jak, nie wiem, Warsaw American Story. O! Ha, ha, ha! I wymyśliłem nowe imię, widzicie? Jak to super wygląda, kapitalna sprawa. Warsaw American Story. No i jaką mamy przyszłość tutaj? No mamy przyszłość, generalnie rzecz biorąc, zafundowaną w formie spektaklu z ubożenia. To znaczy się, mało ludzi się decyduje na posiadanie, na chęć, na pragnienie przedłużania swojego rodu, bo większość sobie zdaje sprawę z tego, że za chwilę dojdzie do sytuacji tak tragicznych, że nie będą w stanie zapewnić właściwej opieki swoim dzieciom. Wszyscy to widzą, no ludzie, no jeśli dziecko jest przejmowane przez system, jeśli dziecko jest kształtowane przez system, jeśli za każdy akt i pragnienie wychowania dziecka w duchu jakiejś tradycji, kultury polskiej masz zostać napiętnowany, zniszczony, albo jeszcze to dziecko ci odbiorą, no to rodzi się jedna wielka tragedia. Ale tutaj ten post Bosaka skomentowały Anna Maria Żukowska i Katarzyna Kotula. Wyobraźcie sobie, ludzie drodzy! Krzysiek Bosak się podzielił na platformie X tym zdjęciem, prawda, jednego z plakatów, które pojawiły się na trasie pochodu z okazji Dnia Niepodległości. Przedstawia on kobietę pchającą wózek z psem. Kotki i psiecka nie zastąpią ci dziecka. No wiemy, że kotki i psiecka to już dzisiaj są generalnie dzieci faworyzowane, systemowe. No i taki lepiej mieć kotka, lepiej mieć psiecka niż mieć własnego dziecka. Na Marszu Niepodległości nie brakuje trafnego przekazu. Bez młodego pokolenia nie ma przyszłości, a rodzina to fundament silnego narodu. No oczywiście narodu. A czemu, Krzyśku Bosaku, nie mówisz nic o wyjściu z Unii Europejskiej? Silny naród to jest silny naród. To jest silny naród bez Unii Europejskiej. A ja bym też tak powiedział, gdyby mi tam zapłacono 40 koła miesięcznie. No i tutaj oczywiście skrytykowała to Kotula i Anna Maria Żukowska. Ogromnie trafny przekaz. Rzesze kobiet dziś tłumnie odstawiły tabletki, wiadomo jakie, pod wpływem jakże mocno do nich przemawiającego przekazu. I to powiedziała Żukowska. Wyśmiewanie kobiet z pewnością zachęci je do posiadania dzieci. Jak się zmieszczą w życiu dzieci, to kot czy pies też się pewnie zmieszczą, jeśli ktoś lubi oczywiście, a wszyscy wolą jednak kotka i pieska, szczególnie jeśli nie będą musieli żyć w patokawalerce. I to napisała Kotula, była minister do spraw równości, była ministra, tutaj napisano. Zapytała też, czy wszyscy mężczyźni biorący udział w marszu spełnili swój prodemograficzny obowiązek i dlaczego oni nie są rozliczani z liczby posiadanych dzieci. W taki sposób chcecie zachęcać Polaków do posiadania dzieci? Czym to się różni od idiotycznych artykułów medialnych hejtujących i obrzydzających macierzyństwo czy rodzicielstwo? Widzicie, dziecko ma się dla wspólnoty przede wszystkim. Dziecko przychodzi na świat dla wspólnoty, nie tylko dla przedłużenia rodu, ale resortowe dzieci mają i czują się tutaj najlepiej. Ty masz harować jako ten niewolnik na to wszystko, co jest resortowe, polityczne, kulturowe, mainstreamowe, prawda? Dla wspólnoty. A czy tutaj jest wspólnota? Zdajmy sobie sprawę, drodzy Państwo. Nie będę może już próbował nawet silić się na jakąś taką, nie wiem, refleksję końcową, jakieś podsumowanie. Bo i po co? Wszyscy wiemy, drodzy Państwo, jak to wygląda. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam serdecznie. Hej!